Siemaneczko moi drodzy, ja jestem Młody i witam Was w kolejnym przeglądzie zmian i nowości z Don't Starve Together. Dziś taki krótki przegląd, mianowicie chciałem Wam pokazać emotki, jakie zostały dodane do Don't Starve Together, a jakich no niestety nie mamy w zwykłym Don't Starve. Emotki te możemy wpisać sobie za pomocą konsoli, oczywiście, ale jest też prostszy sposób. Mianowicie możemy sobie zasubskrybować mod, który nam jakby usprawni to działanie i po prostu klawiszami na klawiaturze od F1 do F9 takie emotki będziemy mogli sobie włączyć, a właściwie przekazać emocje naszym bohaterem z gry, jakie odczuwamy podczas właśnie grania. I tak, moi drodzy, pod F1 Wilson ładnie do nas macha ręką i nawet się szczerze uśmiecha. Pod F2, o! <laughs> Nie wiem, czy to miał być fucker, czy po prostu groził nam pięścią, ale pod F2 są dwa ukryte. O, jest inne pomachanie i taka ręka. To jest pod F2. F3 się cieszy, F4 zły, F5 płacze, pod F6 wielce się dziwi, podskakuje pod F7, F8 świetnie biega sobie. <laughs> Biega w miejscu. Musicie przyznać, że te emotki są naprawdę śmieszne. I F9 ostatnia. Nie wiem, co on tutaj robi, czy sobie drapie tą rękę, czy sobie ją chce uciąć. <laughs> Naprawdę fajne to jest, jeżeli chcemy wyrazić nasze emocje w grze, czemu by nie? Zawsze można, jak ktoś przyjdzie do gry, fajnie go powitać i tak dalej, no albo pokazać mu po prostu pięść, spadaj stąd gościu. Dobrze, moi drodzy, w tym przeglądzie to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Piszcie, czy już wiedzieliście o tych emotkach, czy jeszcze nie. Modyfikacja Quick Emotes się nazywa, jak dla ciekawskich. Oczywiście jest na Steam. I cóż, to by było na tyle. Lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnych, właściwie słyszymy, w kolejnych przeglądach nowości. Do zobaczyska. Trzymajcie się. Cześć.